You are not prepared!
Tylu martwych, tyle śmierci. Nie mogę uwierzyć, że Arthas był do tego zdolny.
Jaina! Jaina Proudmoore!
Lord Ater?
Och, Jaina. Czułem, że cię tu właśnie znajdę. Gdzie Arthas, dziewczyno? Dokąd zabrał flotę?
Przyszedł tu, nim wypłynął. Błagałam go, żeby został. Mówiłam, że to może być zasadzka.
Dokąd wyruszył?
Do Northrend. Ruszył za Mal'Ganisem do Northrend.
Głupiec! Muszę o tym powiadomić króla Terenasa. Nie obwiniaj się, dziewczyno. Nie miałaś nic wspólnego z tą rzezią.
Na razie umarli leżą jeszcze w ziemi, ale nie daj się zwieść. Na północy twój młody książę znajdzie tylko śmierć.
Ty? Arthas robi to, co uważa za słuszne.
To chwalebne, ale namiętności przywiodą go do zguby. Teraz wszystko zależy od ciebie, młoda czarodziejko. Musisz poprowadzić swój lud na zachód, do starożytnej krainy Kalimdor. Tylko tam zdołasz pokonać cień i ocalić świat przed płomieniem.
Światłość naprawdę opuściła tę ziemię. Słońce prawie tu nie dociera.
Kapitanie, czy wszystkie oddziały są policzone?
<clears throat> Prawie. Tylko kilka okrętów.
Świetnie. Po pierwsze, trzeba założyć dobrze obwarowany obóz. Nie wiadomo, jakie istoty spotkamy w tej krainie cienia. Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Jak najbardziej. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Służę.
Jakieś niebezpieczeństwo? W imię króla, mojego ojca!
Plugawy nędznik. Nic cię już nie uratuje. Na honor. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Na honor. Poczuj mój gniew. W imię króla, mojego ojca. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej. Plugawy nędznik. Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan. Za mojego ojca, króla. Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan. Na honor. To trole lodowe. Mądry plan. Oczywiście. Nic cię już nie uratuje. Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan. W imię króla, mojego ojca. Poczuj mój gniew.
Za Lordaeron!
Brak miejsca w ekwipunku.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Brak miejsca w ekwipunku.
Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Na honor. Za mojego ojca, króla. Nic cię już nie uratuje. Mądry plan.
Na honor.
Ktoś jest ranny?
Światłość jest mą siłą. Nadchodzi sprawiedliwość.
Potrzebna jest moja pomoc?
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej.
Brak miejsca w ekwipunku.
Na honor. Jak najbardziej.
Ktoś jest ranny?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Jestem gotów.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan. A, kopalnia złota. Tu założymy obóz. Atakują nas. Kryć się!
Jasna cholera! Żadni z was nie umarli. Wszyscy jesteście żywi.
Muradin? Muradin Miedziobrody? To ty?
Niech mnie kule biją, chłopcze! Nie przypuszczałem, że osobiście przybędziesz nam na ratunek.
Ratunek? Muradinie, nawet nie wiedziałem, że tu jesteście.
Tak czy siak wsparcie się przyda. Ja i moi towarzysze zostaliśmy zaatakowani i oddzieleni od reszty. Wdzięczny będę za wsparcie.
Jasne, że ci pomogę, Muradinie. Ruszajmy.
Czekam na rozkaz.
Jakieś niebezpieczeństwo? Służę światłości. Jak najbardziej.
Tak, panie. Więcej pracy? Dobrze.
Światłość jest mą siłą.
O co chodzi?
Służę światłości.
Zróbmy to.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Oczywiście. Na honor.
Tak, panie.
Atakują nasze oddziały!
Rozumiem.
Światłość jest mą siłą.
Czas młota!
Mądry plan. Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście.
Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Plugawy nędznik.
Zróbmy to.
W imię króla, mojego ojca. Za mojego ojca, króla.
A, to ty!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dokąd?
Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo? Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej.
To mi się podoba.
Służę światłości.
O co chodzi? Co? Więcej pracy?
Światłość jest mą siłą.
Co? To ja już pójdę.
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Oczywiście.
Tak, panie.
Służę światłości. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Na honor. Mądry plan. W imię króla, mojego ojca. Oczywiście.
To oni, nieumarli, wciąż ich atakują.
Do broni, ludzie. Krasnoludy potrzebują pomocy.
Zgoda na start!
Światłość jest mą siłą.
Posmakuj tego draniu! Czas młota! Zamieć obrody!
Jak najbardziej. Mądry plan.
Oblegają nasze miasto.
Więcej pracy? Tak, panie.
Atakują nasze oddziały.
Nie trzeba mi się kłaniać.
O co chodzi? To ja już pójdę.
Służę światłości.
Co?
Oblegają nasze miasto.
Na honor.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Oblegają nasze miasto.
Oczywiście. W imię króla, mojego ojca. Jakieś niebezpieczeństwo?
Oblegają nasze miasto.
Mądry plan. Za mojego ojca, króla.
Tak, panie. Rozumiem.
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
Oblegają nasze miasto.
Mądry plan.
O co chodzi? Tak, panie.
Światłość jest mą siłą.
Co? Więcej pracy?
Jakieś niebezpieczeństwo? Służę światłości.
Tak, panie. Dobrze. Tak, panie.
Oblegają nasze miasto.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Oblegają nasze miasto.
O co chodzi?
Służę światłości.
Gotów do pracy.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Na honor. Jak najbardziej.
Gotów do pracy.
Jestem twoim strzelcem!
Dokąd?
Czołem!
A, to ty!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wskaż nam cel! Gdzie mamy ruszyć?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Badania zakończone. Oblegają nasze
Wskaż nam
Światłość jest mą
miasto.
cel!
siłą.
Twój rozkaz?
Co? To ja już pójdę.
Badania zakończone. Oblegają nasze miasto.
O co chodzi? Więcej pracy? Dobrze. Tak, panie.
Oblegają nasze miasto.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Bierzmy się do walki.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Gdzie mamy ruszyć?
Mądry plan.
Chwila, moment i gotowe.
Jak najbardziej. Nie trzeba mi się kłaniać.
Bierzmy się do walki.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Oblegają nasze miasto.
Bierzmy się do walki.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Skończone.
Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan.
Gdzie mamy ruszyć?
Na honor.
Muszę lecieć.
To na pewno tu ukrywa się Mal'Ganis. Zrównać to miejsce z ziemią! Niebezpieczeństwo?
Wskaż nam cel. Bitwa
Służę
Oblegają nasze miasto.
skończona.
światłości. Oczywiście.
Oblegają nasze miasto.
Więcej pracy?
Gdzie mamy ruszyć?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jak najbardziej.
Gotów do pracy.
Mądry plan. Światłość jest mą siłą.
Atakują nasze oddziały.
To mi się podoba. Za Khaz'goroth!
Nie trzeba mi się kłaniać. Służę światłości.
Bierzmy się do walki.
Jak najbardziej. Mądry plan. Nie trzeba mi się kłaniać.
Wskaż nam cel.
Czas młota!
Służę światłości.
Gdzie mamy ruszyć?
Światłość jest mą siłą. Służę światłości.
Bierzmy się do walki.
Co? Rozumiem.
Wskaż nam cel.
Światłość jest mą siłą.
Bierzmy się do walki. Wskaż nam cel.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej.
Gdzie mamy ruszyć?
Służę światłości.
Bierzmy się do walki. Gdzie mamy ruszyć?
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
Słuszny wybór. Poszło!
Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo?
Bierzmy się do walki. Czołem! Gotów!
Światłość jest mą siłą. Na honor. Nie trzeba mi się kłaniać.
Gdzie mamy ruszyć?
Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo?
Bierzmy się do walki.
Oczywiście. Światłość jest mą siłą.
Gdzie mamy ruszyć?
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
Atakują nasze oddziały.
Skończone. O co chodzi? Nie mogę tu budować.
Dobrze.
Potrzeba więcej drewna.
Wskaż nam cel.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Bierzmy się do walki.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Atakują nasze oddziały! Potrzeba więcej drewna. Potrzeba więcej drewna.
Skończone.
Potrzeba więcej drewna.
Czego ci trzeba?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jakieś niebezpieczeństwo?
Wskaż nam cel.
Służę światłości.
Czołem! Rusz dupę! Ej, ty! Łap!
Światłość jest mą siłą.
Bierzmy się do walki. Masz kulkę? Ołów krzaki!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście.
Wskaż nam cel.
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej.
Bierzmy się do walki. Słuszny wybór. Poszło! Bitwa skończona. Śmierć na gorąco! Wskaż nam cel. Bierzmy się do walki.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Modernizacja zakończona.
Potrzeba więcej drewna. Potrzeba więcej drewna. Potrzeba więcej drewna. Załóż więcej farm.
Światłość jest mą siłą.
Gdzie mamy ruszyć? Czołem!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Co? Więcej pracy? Nie mogę tu budować.
Atakują nasze oddziały!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wskaż nam cel.
Służę światłości. Mądry plan.
Czołem!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Co się dzieje? Mało money.
Gdzie mamy ruszyć? Dupę.
Załóż więcej farm.
Skończone.
Potrzeba więcej drewna.
Bierzmy się do walki.
Oczywiście. Nie trzeba mi się kłaniać.
Czołem!
No dobrze, Muradinie, ale co wy tu w ogóle robiliście?
Gdzieś na tym mroźnym pustkowiu są starożytne wrota. Podobno mogą przenieść cię do tajemnej krypty, w której ukryta jest runiczna broń zwana Ostrzem Mrozu. Przybyliśmy je odzyskać, ale im bardziej zbliżaliśmy się do wrót, tym więcej spotykaliśmy nieumarłych.
Książę, nie znaleźliśmy żadnych śladów Mal'Ganisa.
To bez znaczenia. W końcu i tak go dopadnę. Kapitanie, tu założymy nasz główny obóz.
Tak, panie.